Witajcie, jest 1:37, a my gramy w nową wersję Slendera, czyli Sanatorium. Jakaś tam pełna nazwa jeszcze jest, ale nie wiem dokładnie jaka. Ogólnie o co tu chodzi? To praktycznie jest ta sama gra co Slender, tyle że mamy tu zamknięte pomieszczenie, jak widzicie. Już nie chodzimy po lesie, tylko po czymś, co ma przypominać sanatorium. Twórcy chcą zrobić więcej map do tej gry, ale jeszcze nie zrobili. Na razie jest tylko właśnie to sanatorium, w które teraz właśnie gram. Stares into your soul. I właśnie po tej notatce pojawia się już Slenderman, tak jak w przypadku pierwszej gry. Poprzednie pierwowzoru, albo <laughs> jak to można nazwać. No i w tym momencie jestem już zesrany. Haha. Okej, mam nadzieję, że uda mi się przynajmniej zebrać 5 notatek, tak jak w poprzednim let's playu ze Slendera normalnego. Ale no. <laughs> Sorry, ze strachu mogę trochę głupot gadać. Okej, zawieram z wami znowu umowę, tak jak wcześniej, czyli jeśli zginę, koniec let's playa. No i w sumie to tyle. Okej, mamy znaleźć 8 notatek, tak jak wcześniej. I zaraz spróbujemy coś jeszcze znaleźć. Zawsze te notatki są w tym samym miejscu. Took my girl, now coming for me. Okej, spoko. Zabrał moją dziewczynę, teraz idzie po mnie. Ha, ale ty Slender jesteś zły. Okej, notatki są zawsze w tych samych miejscach. Ja niestety gry nie przeszedłem jeszcze. Grałem w nią tylko raz i już zrobiłem jej recenzję, ale najpierw wrzucę let's playa. No dobra, to szukamy. Tu jest następna notatka, z tego co wiem, tak, tu jest, w kiblu. Okej, co tu pisze? It came from the forest. Wow, już się muzyka zmieniła. Udało mi się zebrać maksymalnie 6 notatek. Potem mnie zabił. Niestety Slenderman. Więc zobaczymy, czy teraz pobije mój wynik, <laughs> a w co wątpię. Ale zobaczymy. Okej, czekajcie, tu już byłem. Tak, byłem tu. Mamy tu też przybliżanie, takie jak w poprzedniej grze, którego nie używałem oczywiście w ogóle prawie. Dobra, gdzie są kolejne notatki? Już nie pamiętam nawet. Ale zaraz coś znajdę. Okej, Slenderman, czy jest coś tu gdzieś? Kurwa, już tak blisko mnie jest. Czekajcie, ja spieprzę może. O, jest notatka. No one survives. Ale ja przeżyję, ja przeżyję, ja przeżyję. Spokojnie, ja przeżyję. <laughs> Ja jestem geniuszem. Dobra, czy Slenderman gdzieś jest za mną? Nie. To dobrze, czekajcie, notatki, notatki. Mam na razie 4, czyli jest dobrze. O, jest kolejna notatka. Tutaj nie byłem wcześniej. No escape. 5 notatek na 8. Bardzo szybko mi to idzie w porównaniu do tego w lesie. W lesie to dużo dłużej szło. Okej, zobaczmy, czy jest tu gdzieś Slenderman? Nie. Czekajcie, tu... O, jest za mną niedaleko. <laughs> Byłem tu. Okej, nasza postać się trochę zmęczyła.
Okej, zobaczmy, co tu jest. Nic tu nie ma. Odwróćmy się. Okej, nie ma Slendermana, jest dobrze. Mam 5 notatek, czyli już jest dobrze, tak jak w poprzednim let's playu. Tym razem wyłączyłem sobie klawisze trwałe, żeby przypadkiem nie zginąć jak idiota kolejny raz. Czekajcie, to byłem? Byłem. Okej. Aha, ta gra jest robiona w FPS Creatorze, już nie w Unity, tak jak poprzednia gra. Tylko właśnie w FPS Creatorze. I jest ogólnie według mnie do Slendermana bardziej pasuje las niż takie zamknięte pomieszczenia. Jak widać, trochę mniej się tutaj boję niż poprzednio. Okej, jest za mną, patrzcie, aż tam jest. Ej, Slenderman, pokaż się. Pokaż się widzom. Tak właśnie wygląda Slenderman. Długie strasznie łapy do kolan, albo nawet dalej. Okej, nie ma co na niego patrzeć, lepiej spieprzać i notatek szukać. Dobra, czy gdzieś tu jest coś blisko mnie? Nie. Gdzie są kolejne notatki? Nie wiem, no, gdzie mogą być. O, jakoś lepiej się rozpoznawałem w tamtym lesie. Rozeznywałem... <laughs> O Jezus, już głupoty gadam. Nie rozeznywałem, tylko miałem lepsze rozeznanie w lesie niż tutaj, w tym terenie. Jesteś za mną? Nie macie na szczęście. Okej, zobaczymy. Czy uda mi się więcej notatek zebrać, bo na razie żadnej nie widzę. Wcześniej mi się udało 6. Teraz już mam 5, czyli jest dość dobrze. O, jest za mną, ale fajnie. O, już mnie nie straszy, ten sam głos jest co w Slenderze, identyczny. Chyba go skopiowali. O, jest notatka. Nowhere to run, nowhere to hide. Jest 6 notatek. Może mi się uda to przejść pierwszy raz w życiu, to by było zajebiście. O, jest za mną znowu. Miło. No, Slenderman, spieprzaj ode mnie. Ja chcę tylko notatki zebrać. Nic więcej. Okej. No, nie wiem ale nawet co tu mówić, bo tylko biegam i szukam notatek. Jest kolejna, jest 7 notatek już. Out of sight, no, no out of mind. Dobra, teraz muszę wrócić tutaj, nie mam przejścia innego. Uda mi się zebrać ostatnią notatkę? Czy to będzie mój jubileuszowe przejście tej gry, czy nie? Dobra, ostatnia notatka. Gdzie ona może być? Chyba w locker roomie jest, z tego co pamiętam. Jest za mną Slenderman już. A mi się sprint skończył. <laughs> Nie, nie teraz, nie zabiję mnie jeszcze. Poczekaj chwilę, jeszcze ostatnią notatkę zbiorę, okej? Ja! Nie, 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 no kurwa. No niestety. O. Przynajmniej teraz zobaczyliście mniej więcej, jak wygląda śmierć, bo wtedy się nie udało tego nagrać. Zebrałem 7 na 8 notatek, jest dość dobrze. Jeśli wyjdzie następna mapa do tej gry, czyli piramida, z tego co czytałem na stronie twórców, to też to nagram. A jak na razie 7 na 8 notatek sanatorium, czyli jest dość dobrze. Więcej o jedną niż jak grałem sam. No i to w sumie tyle. Nie wiem, ile to trwało, chyba dość krótko. Ogólnie w lesie według mnie jest dużo straszniej niż w tym sanatorium, a zobaczymy, jak będzie w piramidzie. No i to w sumie tyle. No to cześć i do następnego let's playa.